Nie sposób, rysując e, tezy, które będą nam służyły do pisania i kształtowania programu wyborczego do samorządu w dwa tysiące dziesiątym roku, nie odnieść się do tego, co było w dwa tysiące szóstym roku. Otóż nie tylko w Bogatyni powstała koalicja, koalicja przeciw. Nie przeciw sposobowi funkcjonowania gminy, nie przeciw temu, co samorząd wypełniał dla mieszkańców, tylko po to, aby odsunąć Sojusz Lewicy Demokratycznej od władzy. I otóż koalicja przeciw, bo to nie była koalicja programowa. To nie była koalicja ta, która chciała cokolwiek zmienić bądź zbudować w tym mieście, tylko to była koalicja przeciw. A argumenty za tym są bardzo proste i czytelne, dlatego że cztery miesiące po wyborach, po zwycięskich wyborach przez prawicę w Bogatyni, ci ludzie nie potrafili na siebie patrzeć, a co dopiero mówiąc, że nie mogli ze sobą rozmawiać. Nie nam oceniać, dlaczego tak się dzieje, być może charaktery tych ludzi, bo być może sposób myślenia i funkcjonowania tylko i wyłącznie służy do tego, żeby ci panowie nie mogli zaraz po skonsumowaniu zwycięstwa ze sobą rozmawiać, ale i na siebie patrzeć. Nie służy to ani rozwojowi, ani podejmowaniu decyzji, ani temu, co w tej gminie należy zrobić. Miało być lepiej.